Większością głosów został przez Państwa uchwalony ustawowy do składu Rady, bo tak to należy odebrać. osiem do pięciu. Bezwzględna większość to jest osiem głosów w tym wypadku. No o tyle ja obawiam się, przynajmniej ja nie znajduję, no może zmęczony już jestem, ale nie znajduję podstaw do tego, żeby Rada Gminy zobowiązała wójta do y, przygotowania y, no, autopoprawek czy w ogóle y, budżetu gminy.
Autopoprawki.
Zadanie przygotowania budżetu gminy wynika z ustawy i tutaj jakby uchwała jest w tym zakresie zbędna i... i yy,
Autopoprawki, przygotowanie autopoprawek.
Złożyliśmy wnioski, które nie zostały uwzględnione i wnioskujemy.
znaczy no okej, słuchajcie, no ja powiem, powiem tak, no
Nie, oczywiście nie został uwzględniony.
do wyłącznej kompetencji wójta należy, do wyłącznej kompetencji wójta należy przygotowanie yy, uchwały budżetowej.
Wnosimy wniosek o...
Natomiast no jeśli Państwo chcecie jakieś inne wnioski formułować, no to ja nie mogę, tak jak Rejtan, nie wiem, no zablokować Wam tego, no ale podstawy prawnej do takiego wniosku, jak
Nie,
Ale myśmy dali
Państwo formułujecie, nie widzę.
nasz autopoprawki,
wnioski i nie zostały uwzględnione w budżecie.
Że w związku, w związku z tym, że padły jeszcze rozmaite propozycje też ze strony pana wójta e, i, i cała dyskusja była na ten temat, więc uważamy, że w tej sytuacji nie powinniśmy głosować nad tym projektem budżetu i nad tym,
autopoprawka jest niejednolita.
W P F-em.
nad tym, nad tą poprawką i W P F-em w takim kształcie, bo ze strony wójta też padło wiele dzisiaj innych propozycji. I w związku z tym dlatego mówię o drugim wniosku, który chcemy przegłosować i, i prosić, żeby pan wójt przedstawił nam
Bez edukacji.
Ale tego nie ma w porządku obrad, proszę pani.
autopoprawkę do pracy w komisji.
Tego nie ma w
To jest
Ale wniosek
porządku obrad i nie możemy przegłosowywać.
Budżetu bez edukacji.
Mieszko, wniosek może być postawiony.
uważam, wniosek, wniosek, taki wniosek stawiam, bo innego wyjścia z tej sytuacji nie ma.
Jaki wniosek? A jaką ma pani podstawę prawną do stawiania takiego wniosku?
Że radny może składać wniosek.
Nie panią pytam, bo pani się wypowiadała
Panie mecenasie, w tym, w tym względzie uważam, że taki wniosek do pana wójta można skierować jako rada.
To znaczy ja powiem szczerze, że no nie widzę podstaw do kierowania takiego po prostu wniosku. Ja nie widzę żadnej
jako rada.
Dlaczego nie?
podstawy do tego, żeby Rada Gminy, no tego, mówiąc najbardziej kolokwialnie, zobowiązywała wójta do, do, do składania tego typu wniosku.
Radny? Tak.
Ustawa o samorządzie gminnym nakłada na wójta obowiązek przygotowania projektu uchwały budżetowej. Pani skarbnik mówiła, w jakim trybie to się odbywa, do kiedy to ma być zrobione. Natomiast no, ja nie widzę podstaw do składania przez Państwa takiego, e, takiego wniosku. No, Państwo możecie składać poprawki do projektu uchwały budżetowej i to jest Wasze prawo, którego nikt Państwa nie może pozbawić. Natomiast Państwo nie możecie, e, że tak powiem, kazać wójtowi zrobić e, budżetu według jakichś własnych wskazówek. No, nomen omen zresztą nie wiem według których wskazówek, bo tych autopoprawek, znaczy autopoprawek było trochę, Państwa propozycji było kilka i, że tak powiem, dyskusja była cały czas no, aktywna, więc też nie wiem, które autopoprawki, znaczy które poprawki trzeba było uwzględnić, a które nie, no to już w ogóle.
Nie wiem, naprawdę, proszę Państwa.
Wójt sam proponował jednogłośnie.
Państwo możecie poprawki do, do projektu budżetu składać, który zrobił wójt i to jest wasze prawo, natomiast no, no naprawdę.
Proszę, pan wójt.
Szanowni Państwo, w trakcie dyskusji